Cześć, z tej strony Karol. Jestem dzisiaj z dziewczynami
Cześć.
i nagraliśmy dla Was odcinek halloweenowy, także oglądajcie. Pierwsza z kilkoma kartami, które tutaj mam. Dasza, będą potrzebne Twoje ręce, jakbyś mogła dwie tak wystawić. Jesteś prawo czy leworęczna?
Lewo.
Ok, to trzymaj tak, bez ruchu. Ja tutaj mam kilka kart. I nie wiem, czy widziałyście kiedykolwiek takie karty.
Białe.
Są to takie, jakby ktoś po prostu zapomniał tutaj ich nadrukować, prawda? Raz, dwa, trzy, cztery. Ale kiedy ja pstryknę, to na jednej z nich pojawia się pajęczyna. I teraz za chwilę, kiedy ja zrobię taki gest, to pojawi się pająk. Dasza, jakbyś mogła zrobić taki gest? Spokojnie, on nie gryzie. <laughs> Przejdźmy do czegoś niebezpiecznego. Zobaczcie. Mam tutaj nóż. Zapewne jest to prawdziwy nóż, który za chwilę będzie potrzebny. Talia kart jako druga rzecz i trzecia, czyli mazak, który też będzie potrzebny. Tutaj mamy talię kart i za chwilę jedną z nich wybierzemy, dowolną. Jakbyś mogła jedną wybrać. I teraz tak, nie pokazywać mi, ja pozostałe przytasuję. Się odwrócę, pokaż proszę do kamery i podpisz z tej strony, gdzie są wszystkie wartości kart. Dobra, ja nie patrzę.
I co mam?
Z tej strony napisz swoje imię, dobrze?
Swoje imię, tak?
Tak, najlepiej swoje imię dużymi literami, żeby kamera to widziała.
Okej.
Dobra, odwróćcie kartę, żebym nie widział, jak się odwrócę.
Mhm.
Uwaga, się odwracam. Dobra, jest podpisana, tak?
Tak?
Także ja drugiej takiej samej nie mogę mieć nigdzie w tej talii, prawda? Dziewiątkę kier, zapamiętam, ale zobaczcie, ja ją gdzieś tutaj znowu włożę i ona gdzieś jest. I teraz nie ja ją znajdę, ale pomoże mi nóż. Uwaga, na trzy. Raz, dwa, trzy. I jaką kartę przed chwilą wybrałeś? To była dziewiątka kier z podpisem, czyli właśnie ta.
Magię.
Magia, prawda? Dobra. To zostaje na pamiątkę oczywiście.
O.
Zobaczcie, do ostatniego numeru, którego nie polecam robić w domu, jakbyście chciały sprawdzić, jak to działa. Będzie mi potrzebny gwóźdź, kawałek drewna oraz młotek. Tak jak mówię, nie polecam tego robić w domu, ok? To może wydawać się trochę dziwne, ale
No jak?
smaczne. I teraz jak widać, gwóźdź znalazł się w moim nosie, prawda?
No.
Ale jakbyś mogła tutaj chwycić, tylko nie ruszaj. Trzymaj, trzymaj, trzymaj. I to dla Was na pamiątkę.
Dzięki.
<laughs> Jeżeli podobał Wam się odcinek halloweenowy z dziewczynami, to kliknijcie koniecznie na dole kciuka w górę. Zostawcie komentarz, który numer najbardziej Wam przypadł do gustu i pamiętajcie o subskrypcji, aby zobaczyć kolejne odcinki. Także do zobaczenia kolejnym razem.